Gramy w ogień i wodę?
Dobra, ale ja jestem wodą.
Nie, no nie. Nie, jak mam być ogniem, to nie gram. No to gramy w coś innego. Ej, patrz, chłopacy grają w strzelanki. Pani mówiła, że nie można.
Proszę pani, a
No cicho bądź. Nie skarż, bo już się Kacper nigdy do mnie nie odezwie. A z kimś muszę iść na dyskotekę. Dobra, to może Papa's Pizzeria.
Nie no, w to gram w domu cały czas.
Racja, ja też. Bartender? W sumie nigdy nie udało mi się zrobić takiego drinka, żeby mu smakował. Jestem ciekawa, co się wtedy dzieje. Spróbujmy. Trochę toniku. Gin. Co to jest gin?
Nie wiem, ale jak się wlewa, to jest brązowe, więc nam nie pasuje.
Racja. Musimy znaleźć coś różowego. Albo może zrobimy mu miks wszystkich soków. Albo wiem. Mam szalony pomysł. Wlejmy mu po trochu z każdej butelki.
Genialne!
No wiem. Dobra, już tylko ostatnia. Co? Zieje ogniem? No a to tu się nie da wygrać. Gramy w ogień i wodę?
Dobra, ale ja jestem wodą.
Nie, no nie. Nie, jak mam być ogniem, to nie gram. No to gramy w coś innego. Ej, patrz, chłopacy grają w strzelanki. Pani mówiła, że nie można.
Proszę pani, a
No cicho bądź. Nie skarż, bo już się Kacper nigdy do mnie nie odezwie. A z kimś muszę iść na dyskotekę. Dobra, to może Papa's Pizzeria.
Nie no, w to gram w domu cały czas.
Racja, ja też. Bartender? W sumie nigdy nie udało mi się zrobić takiego drinka, żeby mu smakował. Jestem ciekawa, co się wtedy dzieje. Spróbujmy. Trochę toniku. Gin. Co to jest gin?
Nie wiem, ale jak się wlewa, to jest brązowe, więc nam nie pasuje.
Racja. Musimy znaleźć coś różowego. Albo może zrobimy mu miks wszystkich soków. Albo wiem. Mam szalony pomysł. Wlejmy mu po trochu z każdej butelki.
Genialne!
No wiem. Dobra, już tylko ostatnia. Co? Zieje ogniem? No a to tu się nie da wygrać.